Głębiny oceanów skrywają istoty bardziej przerażające, niż możesz sobie to wyobrazić. Poznaj je. Poznaj potwory spod wody. Wampirzyca piekielna. Ta demoniczna zjawa przemierza ocean w czerwonej pelerynie, świecąc w ciemności. Jednak nie bój się, raczej jej nie spotkasz. Jak na wampirzycę przystało, żyje tam, gdzie nie dociera słońce. Matronica. Głębinowa paskuda ze świata cieni. Jej świetlisty wabik hipnotyzuje ofiary, ale nie daj się złapać, bo każdy, kto znajdzie się zbyt blisko, traci szansę na ucieczkę. Połykacz. Przypomina węża, ale ich nie zmylą cię jego smukłe kształty. Przyczajony w głębinach atakuje znienacka, rozdziawiając swoją gigantyczną paszczę, z której nie ma ucieczki, nawet jeśli ofiara jest dużo większa od właściciela paszczy. Te morskie stwory być może nie potrzebują strojów, by straszyć na Halloween, ale wcale nie są takie straszne. Każdy z nich pełni ważną rolę w głębinach oceanów i potrzebuje ochrony. Wejdź na gdzie jest Zośka kropka p l, wybierz morskiego stwora i obejmij go ochroną.